Wyznaczmy na początek równania prostych. Prosta AB będzie miała takie równanie. Minus 3 odjąć minus 1 to jest minus 2. Ok. 0 odjąć minus 2 to plus 2. Teraz podstawię, no w zasadzie nie muszę podstawiać, wystarczy się zorientować, że tutaj mamy taki punkt, którego współrzędna x-owa jest równa 0 i ten współrzędna y-owa daje nam od razu współczynnik b. O, tak jest równanie tej prostej. Teraz określimy równanie prostej BC. Najpierw współczynnik kierunkowy. 5 odjąć minus 3 to jest plus 8 i 4 odjąć 0 to 4. X i znów dodać b jest, no właśnie, współczynnik b od razu nam wyjdzie równy tyle. Dobra. <clears throat> Tutaj zauważmy, że ani prosta AB, ani BC nie są do siebie prostopadłe, ponieważ współczynniki kierunkowe tych prostych nie są liczbami odwrotnymi i przeciwnymi do siebie. Czyli nie spełniają tego warunku a1 razy a2 równa się minus 1. Ok, to teraz sprawdźmy jeszcze prostą AC. I teraz tak, od tej liczby odejmuję tą liczbę, to jest 6. Od tej liczby odejmuję tą liczbę, to jest 6. X. No tutaj już współczynnik B musimy policzyć. Podstawmy więc, no na przykład współrzędne punktu C. Tutaj piątkę wstawiam. Tu mam 6 przez 6, czyli 1. To zapiszę, żeby nie było wątpliwości. 1 razy 4 dodać B. 1 razy 4 to 4, 5 odjąć 4 to 1, czyli współczynnik B równa się 1. Dobra. I teraz porównujemy równania. O, te równania będą nam pasowały. Tutaj mamy współczynniki spełniające warunek a1 razy a2 równa się minus 1. Możemy zapisać, że prosta AB jest prostopadła do prostej BC. Tu ładniej, ładniej to zapiszmy. Do prostej AC, przepraszam. Trójkąt ABC jest prostokątny. Prostokątny.